Witam wszystkich, śmietnikowy artysta z tej strony. Pamiętacie te dwie torby ubrań, które ostatnio tam podczas nocki wyciągałem? Czas, żeby zaprezentować je dokładnie, zwłaszcza uwaga dla pań, bo będzie trochę o modzie, więc ubranek jest trochę, dlatego zacznijmy od podsumowań tych ubrań. Zobaczcie, co my tu mamy. Ja wam pokażę. Całe krzesło, 2 worki były tych ubrań. Część była z metkami. Zobaczcie, piękna sukienka z eBay z metką. Z takimi pięknymi tutaj zdobieniami. Jedna spódniczka. Tu będziemy je odkładali. Dwa. Trzeba ci szybko. Taki żakiecik. Mojito. Mojito żakiecik. Piękny żakiecik. Takie ubranko. Bardzo długi. Piękny, prawda? Piękny taki. Takie spodenki coś, a wiecie? Takie spodenki. Dobra, lecimy dalej. Takie spodeneczki. Coś takiego. Taki materiał. Lecimy dalej. Takie spodeneczki letnie. Jessica Simpson. Jessica Simpson. Lecimy dalej. Takie fioletowe, różne kolory. Piękne takie, z takiego materiału. Fashion. Dalej. Coś takiego. Zobaczcie. To jest Top Secret. Tylko to kurczę, ludzicha jest na drugą stronę założone. To trzeba by było przełożyć, wiecie? Bo jest na drugą stronę. Także ja to przełożyć czy nie? Nie, dobrze jest. Tak się zakłada. Top Secret. Taka po prostu z Top Secret spódniczka. Dalej. Coś takiego. Coś takiego. Ale to słabe. Prawdziwe. Zobaczcie, tutaj mamy z metką Sinsaya. Takie spodenki z metkami Sinsaya, prawda? Mamy. Także zobaczcie, fajne.
Ale większy rozmiar. Takie spodeneczki, takie bardziej eleganckie. Oczywiście mojito. W eleganckim stanie, dosłownie jak nowe. Zobaczcie, coś takiego. Mojito. Piękne damskie spodenki. Dalej polecimy, dalej. Co tu my mamy? Tu mamy taki, kurczę, jak to zrobić? O, coś takiego. Mojito oczywiście. Takie ubranie. Też takie ala spodenki, ale piękny mojito materiał. Taki jakby aksamit, prawda? Dalej. Dalej zwykłe spodenki takie. Mojito. Mojito, takie spodeneczki, shorty. Zobaczcie, takie shorciki mojito. Damskie. Ala spódniczka. Taka bluzeczka Sinsay. Piękna, piękna, piękny materiał. Taka bluzeczka. Bardziej Wam pokażę. Zrobimy więcej słońca. O, taki piękny materiał Sinsaya. Nowiutka, nowiutka, nowiuteńka. Dalej. Coś takiego, patrzcie. Le Manuel. Le Manuel z takimi kokardami, z takimi, o, patrzcie, coś takiego. Le Manuel takie. Taka suknia. Dalej. Patrzcie, takie impresme. Taka bluzeczka impresme z takimi guzikami. Oczywiście takie sweterki. Sweterek. Jeden. Tu mamy taką spódniczkę ładną bardzo. Też pewnie jakaś mojito. O, patrzcie, nawet z metką jeszcze, o. Patrzcie, z metką nowa spódnica. Z metką nowa spódnica, taka mojito, słuchajcie, zajebista. Te rzeczy wszystkie były nowe, tylko i metki musiały się jakoś po prostu taka spódniczka, mojito piękna. Lecimy dalej. Taka panterka.
Tu też Ocean z aparat. Piękny do treningu. Spodenki panterka. Piękne. Ocean aparat. Damskie ciuszki, damskie ciuszki, drogie panie. Damskie ciuszki. Tu mamy dalej. Różowe. Oczywiście pewnie mojito jakieś, ale to już jest na drugą stronę. Nie chcę mi się przekładać. Takie Wasyl. Znacie tą firmę? Wasyl? Wasyl. Tu mamy dalej. Taki Wasyl dalej. Te żakieciki, prawda? Żakiecik Wasyla. Dalej. Coś takiego. To też pewnie mojito, nie? Czy co? Mojito, patrzcie. Poprawka. Taka bluzeczka mojito, piękna damska. Dalej. Taki żakiecik. Studio. Tylko trzeba go przełożyć na drugą stronę, bo się przełożył. O, powinien być tak. Takie studio powinno być, o, widzicie? Taki żakiecik studio. Piękny czarny. Taki materiał. Dalej, taka bluzeczka Wasyla. Fioletowa. Piękny materiał, oczywiście. Super, nie wiem jak to ma, taki golf jest taki, wiecie? To jakoś ma jakiś, co to się zrobiło? No tak powinno być, taka bluzeczka. Dalej. Coś takiego. O, z metką, patrzcie. Tam było więcej z metką, tylko o, następne z metką. Rezerweda. 60 zł. Z Rezerweda takie coś. Fajne? Ludzika? Z Rezerweda taka koszula damska z Rezerweda. I dalej. Takie spodenki. O, zwykłe spodenki. Kamieł. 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 Taki sweterek kamieł. No i dobra, to by było na tyle, ludziska. Trzymajcie się ciepło. Tutaj Terranowa. Też takie coś z Terranowy. Trzymajcie się ciepło. Tyle wpadło ubrań. Bereszki. Jeszcze sweterek taki. Także trzymajcie się ciepło. Do następnego. Pa.